Specjalny program genetyczny na wykrywalność raka realizowany jest w gminie Wieluń już od wielu lat. Przystąpienie do niego jest na pewno stresujące, bo to przecież badanie, które jest w stanie nam powiedzieć o przyszłości.
My tutaj robimy badania genetyczne w kierunku nowotworów złośliwych i identyfikujące grupę wysokiego ryzyka. Mhm. Czyli pamiętajmy, że to jest bardzo szczególna grupa osób, która wymaga pewnego specjalnego potraktowania i dzięki temu, że te osoby przyjdą wcześniej na badanie genetyczne, które na przykład stwierdzi, że są w grupie wysokiego ryzyka, na przykład zachorowania czy to na raka piersi, czy to na nowotwór jelita grubego, to te osoby mają szansę być objęte specjalnym programem, który ma na celu nie tylko wczesne wykrycie ewentualnego nowotworu, ale przede wszystkim obniżenie tego wysokiego ryzyka, tak żeby ta osoba nigdy nie zachorowała na ten nowotwór.
Z trzeciej już w tym roku konsultacji genetycznej skorzystało prawie sto czterdzieści osób. A dlaczego warto w tym projekcie wziąć udział? To oczywiste. Lepiej zapobiegać niż się leczyć. Tę opinię podzielają nasi rozmówcy.
Warto się badać, bo można później się leczyć, tak? Zawsze im szybciej znajdziemy jakąś przyczynę naszych chorób, to możemy zapobiec, tak?
Uważam, że profilaktyka jest bardzo ważna, więc no tak, po prostu trzeba się czasami przebadać, skoro wiadomo, że w, rodzinie są jakieś predyspozycje do tego, to, to tak, to jest ważne. Wychodzę z takiego założenia, że lepiej jest wiedzieć wcześniej i jakoś przeciwdziałać, niż e, później dowiedzieć się i wtedy już no, ciężej jest cokolwiek zrobić.
Genetyka bardzo szybko się rozwija, to jedna z najbardziej prężnych dziedzin medycyny. Są tutaj znaczące odkrycia.
Przede wszystkim te odkrycia polegają na tym, że albo identyfikowane są nowe geny, które predysponują do już znanych nowotworów i tu już niedługo będzie taki nowy gen, będzie takie odkrycie w skali międzynarodowej, gdzie będzie, gdzie będzie zidentyfikowany nowy gen dla, dla nowotworu, między innymi piersi. Natomiast to postępowanie również, te badania mówią o tym, że postępowanie lecznicze u osób, które już mają nowotwory zdiagnozowane, ale my identyfikujemy i podłoże genetyczne tych nowotworów, znacząco się zmienia.
Takim przykładem jest na przykład profilaktyczne usunięcie obu jajników u kobiet będących nosicielem mutacji genu B R C A jeden, które do tej pory było stosowane jako profilaktyka raka jajnika.
A obecnie już wiemy, że to jest metoda poprawienia leczenia raka piersi u tych pacjentek, które mają, które wcześniej na przykład zachorowały na raka piersi, mają tą mutację B R C A jeden. Jeżeli usuną oba jajniki z jajowodami, to ich przeżycie dziesięcioletnie poprawia się o siedemdziesiąt procent. Czyli można te osoby lepiej, skuteczniej leczyć.
Ale to naturalnie nie wszystko, po więcej zapraszamy już do tematu tygodnia w programie Cała rozmowa z doktorem Tomaszem Huzarskim.